Może, jak widać, przy długiej sesji. W wolnych wnioskach co do kultury osobistej niektórych ludzi nie będę się wypowiadał. Co do kultury politycznej, którą my tutaj na Radzie prowadzimy, też nie chcę się wypowiadać. Natomiast powiem Państwu tak. Według mnie tą uchwałę o wotum zaufania podjęliśmy niezgodnie z prawem, ponieważ, Panie Przewodniczący, Pan nie określił czasu wystąpienia w debacie, a potem Pan bez podstawy prawnej, żadnej podstawy prawnej odebrał mi Pan głos. Nie skończył Pan też tej debaty w praktyce. Także według mnie to ta uchwała jest podjęta z naruszeniem prawa. I radzę, że tak powiem, bardziej starannie przygotowywać się do sesji, jeżeli mogę w ogóle cokolwiek radzić. Ponieważ to jest, o ile absolutorium, proszę Państwa, zwróćcie Państwo uwagę, cały tryb, cała procedura została wyczerpana. W stosunku do wotum zaufania, to tej debaty, jako że ta debata nie została zakończona formalnie, ani też bez podstawy prawnej został odebrany mi głos, no to ja uważam, że ta uchwała jest podjęta z naruszeniem prawa. I dziękuję Państwu.
Dziękuję.
A ja, panie przewodniczący, pozwolę sobie ocenić kulturę osobistą. I to nie pana przewodniczącego, tylko pana radnego. Proszę zobaczyć, odwróćcie się państwo, zobaczcie, jak pan radny siedzi. Leży sobie na tym fotelu, z nogą założoną wysoko, uśmiecha się, śmieje się, tak jakby kogoś uważał za człowieka, który nie myśli, nie widzi, nie czuje. I jak dostanie głos, to będzie sobie pół godziny mówił, jak będzie chciał, albo godzinę. I tu ma pan radny Twarowski rację, panie przewodniczący. Nie wolno do tego dopuszczać. Ja, gdybym był przewodniczącym rady, nie pozwoliłbym na czytanie tekstów, które są. Bo my mamy nie czytać, my mamy debatować. Proszę sobie, panie radny, wejść w Google i zobaczyć, co to jest debata. Jak określa się debatę? Debata to zadawanie pytań, zakładanie tez, ocena danych punktów, a nie czytanie ich, bo się nie przygotowałem w domu i jak będę czytał, to może przyjdzie mi coś do głowy przez pół godziny, a może nie przyjdzie. Jak przyjdzie, to może przywalę burmistrzowi, a jak nie przyjdzie, to se poczytam, niech se słuchają. Jest lokalne forum, które i tak zamieści mnie na pierwszej stronie. Proszę zobaczyć, odwróćcie się państwo, zobaczcie, jak pan radny siedzi. Popatrzcie, jaka jest kultura osobista. Ja muszę stanąć do mównicy, tak? A pan radny sobie leży, założy nogę i się śmieje. No to jest właśnie kultura osobista, panie radny. A to, czy unieważni pan tą uchwałę, czy nie, to nie pan będzie decydował, tylko odpowiednie organy. Proszę zaskarżyć. Dziękuję.